Cześć, ja jestem Rafał i witam Was bardzo serdecznie w moim pierwszym technicznym podsumowaniu tygodnia na moim kanale. A w nim Intel prezentuje ponad dwadzieścia nowych procesorów. Czym jest Qualcomm Snapdragon siedemset trzydzieści pięć? Projekt SETS skasowany przez Microsoft. OnePlus zapowiada zapowiedź serii siedem. Asus wycofuje się z rynku tabletów. Premiera Samsung Galaxy Fold przełożona na bliżej nieokreślony termin. Elon Musk zapowiada taksówki Tesla bez kierowców. Zapraszam do oglądania. Intel prezentuje ponad dwadzieścia nowych procesorów, a tak właściwie to uzupełnia dziewiątą generację o bardziej energooszczędne jednostki. Jeśli liczyliście na jakąś dużą zapowiedź, może przejście na proces dziesięcionanometrowy albo coś w tym stylu, to źle liczyliście. Tak naprawdę dziewiąta generacja, pomimo premiery wiele, wiele miesięcy temu, do tej pory nie miała w swojej ofercie kompletnie nic dla osób, którym nie zależy na potworze pod biurkiem, albo po prostu nie chce im się podkręcać swoich procesorów. Wśród tych dokładnie dwudziestu pięciu nowiutkich procesorów znajdują się przedstawiciele każdego segmentu wydajnościowego, od Intel Core i trzy po Intel Core i dziewięć. Najmocniejszy układ? Oczywiście ośmiordzeniowy, szesnastowątkowy Intel Core i dziewięć dziewięć dziewięćset. Oczywiście bez K. Bazowo taktowany na trzy i jeden gigaherca z turbo do pięciu gigaherców. Oprócz T D P, które wynosi tylko sześćdziesiąt pięć watów, to dokładnie jest to to samo, co wersja z odblokowanym mnożnikiem, tyle że, jak już wcześniej wspomniałem, bez odblokowanego mnożnika. Kolejna ciekawa, wydajna propozycja to procesor i siedem dziewięć siedemset, taktowany na trzy gigaherce z turbo do cztery i siedem gigaherców. T D P to również sześćdziesiąt pięć watów. W całym tym szerokim gronie mamy jednego rodzynka z odblokowanym mnożnikiem. Jest to czterordzeniowy i czterowątkowy i trzy dziewięć trzy pięćdziesiąt K, taktowany od czterech do czterech i sześciu gigaherców. Jako ciekawostkę można powiedzieć, że to ten sam procesor co i trzy dziewięć trzy pięć zero K F, czyli właściwie to samo, co już było na rynku. Jednakże wersja K F nie miała I G P U, natomiast wersja K tą zintegrowaną kartę graficzną posiada. No i to by było właściwie tyle z prawie bezkompromisowych jednostek. Reszta propozycji to procesory z literką T na końcu, czyli są to procesory bardziej energooszczędne, e, gdzie priorytetem nie jest aż tak wydajność. Możemy w nich znaleźć, podobnie jak wcześniej, wersję i dziewięć dziewięć dziewięćset czy i siedem dziewięć siedemset.
jak i też układy Pentium Gold i Celeron, przeznaczone bardziej do pracy biurowej. Jednak to nie wszystko. Przedstawiciele Intela mówią, patrzcie, co potrafimy, e, i zaprezentowali również procesory mobilne serii dziewięć na czele z Core i dziewięć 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 osiem zero H K, pierwszym ośmiordzeniowym i szesnastowątkowym procesorem w świecie laptopów. Taktowanie bazowe to dwa i cztery gigaherca, a przy obciążeniu wszystkich rdzeni cztery i dwie dziesiąte gigaherca. Maksymalny zegar, jaki jest w stanie osiągnąć ten procesor w określonych warunkach, to równe pięć gigaherców. Jest to jedyny mobilny procesor dziewiątej generacji z odblokowanym mnożnikiem. Oprócz tego dostajemy szesnaście megabajtów pamięci podręcznej L trzy, wsparcie dla pamięci RAM D D R cztery dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć, czy też I G P U w postaci Intel U H D Graphics sześćset trzydzieści. Gdzie zobaczymy go po raz pierwszy? Między innymi w notebooku Asus R O G Mothership G Z siedemset G Z. Kto w ogóle wymyśla takie długie nazwy? Drugim przedstawicielem rodziny i dziewięć będzie Core i dziewięć dziewięć osiem osiem zero H. osiem rdzeni, szesnaście wątków, taktowanie bazowe dwa i trzy, maksymalne cztery i osiem gigaherca. Oprócz tego zaprezentowa-, oprócz tego zaprezentowano również procesory serii i siedem oraz i pięć. Możliwości wszystkich procesorów, zarówno desktopowych, jak i mobilnych, możecie zobaczyć na tabelce, która właśnie gdzieś tam się Wam zaczęła przewijać podczas oglądania tego materiału. Zostajemy w temacie procesorów, ale tym razem przejdziemy do propozycji typowo mobilnej, czyli do Qualcomma i jego procesorów do smartfonów. Qualcomm zapowiedział ostatnio niedawno nowe Snapdragony sześć sześć pięć, siedem trzy zero i siedem trzy zero G. I wszyscy mieli żyć długo i szczęśliwie. Tymczasem okazuje się, że amerykański producent przygotowuje coś jeszcze, mianowicie wersję siedemset trzydzieści pięć. Procesor ma być wykonany w siedmionanometrowym procesie technologicznym i posiadać osiem rdzeni. Jeden taktowany na dwa i dziewięć gigaherca, drugi na dwa i cztery gigaherca, a pozostałe sześć w przeznaczeniu ma być energooszczędnych, a ich zegar ma wynosić jeden i osiem gigaherca. Oprócz tego chip graficzny Adreno sześćset dwadzieścia z zegarem do siedmiuset pięćdziesięciu megaherców oraz chip N P U dwieście dwadzieścia przeznaczony do obsługi sztucznej inteligencji. Jak na procesor ze średniej półki, reszta jego możliwości również przedstawia się naprawdę bardzo ciekawie. Ma on obsługiwać sieci pięć G, do szesnastu giga pamięci RAM L P D D R cztery X, rozdzielczość do trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści pikseli o proporcjach dwadzieścia jeden do dziewięciu, czy też pamięć U F S dwa jeden i E M M C pięć jeden. Z nim na pokładzie będziemy też w stanie nakręcić film cztery K w sześćdziesięciu F P S-ach. To wszystko brzmi cudnie, dopóki nie przejdziemy do terminu premiery, kiedy ma on się pojawić. E, a ma to się stać w czwartym kwartale tego roku, czyli pierwsze smartfony z nim na pokładzie zaczną się pojawiać zapewne dopiero przy okazji corocznych targów Mobile World Congress w Barcelonie, czyli gdzieś w lutym przyszłego roku. Microsoft poinformował, że grupowanie aplikacji w Windows dziesięć ostatecznie nie zostanie wprowadzone. Głównym założeniem projektu było wprowadzenie systemu kart znanego z przeglądarek internetowych. E, wielu użytkowników systemu Windows prosiło o to już od dawna, będąc zmuszonym korzystać z nie zawsze dobrze działających alternatyw firm trzecich. Gigant z Redmond miał wyjść naprzeciw oczekiwaniom wszystkich użytkowników i stworzył SETS, które miało zezwalać na grupowanie poszczególnych okien eksploratora plików, lecz także samych kompatybilnych z całym systemem aplikacji, jak na przykład pakiet Office. Dzięki temu mogliśmy w obrębie jednego okna w łatwy sposób przełączać się między, załóżmy, różnego rodzaju dokumentacją projektu, a arkuszem obliczeniowym weryfikującym poszczególne koszty. Głównym powodem rezygnacji z projektu jest prawdopodobnie przeniesienie przeglądarki Edge na silnik Chromium. To autorski silnik przeglądarki Microsoftu Edge H T M L miał odpowiadać za otwieranie poszczególnych aplikacji w obrębie jednego okna. Rozwiązanie sprawdzone, gotowe, wymagające jedynie zintegrowania z aplikacjami systemowymi. Niestety przy przejściu na Chromium wszystko trzeba byłoby tworzyć od nowa. Należy jednak zwrócić uwagę, że Microsoft nie powiedział na tę chwilę takiego ostatecznego nie. Choć projekt jest teoretycznie zamknięty, firma nie wyklucza powrotu do tematu kart w systemie w przyszłości, być może poprzez rozwiązanie tego w jakiś inny sposób. OnePlus seria siedem zadebiutuje czternastego maja. To właśnie usłyszeliśmy w zapowiedzi tej prezentacji. Dokładnie tego dnia o godzinie siedemnastej czasu polskiego rozpoczną się konferencje w Bangalore, Nowym Jorku, Pekinie i Londynie. Właśnie tam świat ujrzy po raz pierwszy serię siedem od OnePlusa. Nie będzie to już, jak wskazuje sama nazwa, jeden telefon, a prawdopodobnie aż trzy nowe modele. OnePlus siedem podobny do OnePlusa sześć T z delikatnym notchem typu łezka oraz wbudowanym w ekran czytnikiem linii papilarnych. OnePlus siedem Pro z nieco większym, praktycznie kompletnie bezramkowym ekranem dziewięćdziesiąt herców wraz z wysuwanym modułem kamerki do selfie. OnePlus siedem Pro pięć G. Oprócz zalet zwykłej wersji Pro będzie zawierał również moduł pięć G. Spodziewane ceny to pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć euro za wersję siedem, sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć euro za wersję siedem Pro oraz aż osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć euro za wersję pięć G. Swoją drogą ciekawe, co na to pewien operator sieci komórkowych w Polsce, który twierdzi, że ma już w swojej ofercie smartfony pięć G ready.
Asus produkuje właściwie wszystko. Płyty główne, karty graficzne, myszki, klawiatury, monitory, telefony, no i w końcu też tablety, chociaż te ostatnie były chyba na naszym rynku moim zdaniem najmniej znane. Jednak ze względu na malejącą popularność tabletów, a co za tym idzie również malejące przychody, słyszymy, że Asus ma z produkcji tych ostatnich zrezygnować. Całkowicie. Całkowicie wyprzedany już ZenPad osiem ma być ostatnim tego typu urządzeniem popularnego tajwańskiego producenta, natomiast urządzenia typu dwa w jednym są interpretowane jako komputery i ich produkcja ma zostać. Przynajmniej takie informacje można usłyszeć od tajwańskich dystrybutorów. Samsung Galaxy Fold to pewnego rodzaju protoplasta telefonów składanych na rynku technologicznym. Pomijając to, że wygląda po pełnym złożeniu jak stara Nokia, miała być to jedna z najgłośniejszych i najdroższych smartfonowych premier tego roku. Firma postanowiła najpierw przesłać egzemplarze testowe do kilku dziennikarzy, którzy już po kilku dniach użytkowania informowali, że ten nowoczesny ekran to jednak się psuje. Rozlania, pęknięcia oraz całkowity brak obrazu na jednej spośród trzech części ekranu sprawiły, że Samsung premierę postanowił przenieść. Na kiedy? Tak naprawdę nie wiemy, a ostateczny komunikat ma zostać wydany w ciągu najbliższych kilku tygodni. Co ciekawe, jedną z przyczyn takiego stanu rzeczy była prawdopodobnie folia na ekranie, która wyglądała jak zwykła folia ochronna, no jednak nią nie była. Znaczna część problemów występowała właśnie po jej zerwaniu, przy czym należy zaznaczyć, że integralna część ekranu, nawet jeśli jest folią albo czymś foliopodobnym, nie powinna odstawać w rogach telefonu, a właśnie tak było w przypadku Galaxy Folda. W cieniu problemów z modelem Fold, Samsung podobno pracuje już nad dwoma całkiem nowymi urządzeniami typu rozkładanego, które roboczo nazywają się Type S oraz Type G. Znów mamy do czynienia z podzielonym ekranem na trzy części, z czego literki mają sugerować, w jaki sposób te telefony będą się składać. Type G złożony smartfon ma przypominać kształt sprasowanej litery G, a w przypadku wersji S części składają się w kształt litery S. Specyfikacja? Wewnątrz bardzo podobna do Folda, ewentualnie zastąpiona nowszym procesorem czy większą ilością pamięci RAM, czyli idziemy z duchem czasu. Różnica natomiast ma być w przypadku wielkości wyświetlacza. Podczas gdy w Galaxy Fold rozłożony ekran miał rozmiar siedem i trzy dziesiąte cala, tak w przypadku wersji G ma być to osiem cali, a w przypadku wersji S aż trzynaście cali.
Tesla idzie na rynek taksówek. Elon Musk. Tego człowieka chyba nie trzeba nikomu przedstawiać. To trochę taki Tony Stark dzisiejszych czasów. Stoi za wieloma firmami, jak na przykład PayPal, SpaceX czy wspomniana Tesla. Tak się składa, że dwudziestego drugiego kwietnia miała miejsce, miało miejsce wewnętrzne święto Tesli, Autonomy Day. To właśnie na nim Musk zapowiedział, że już w dwa tysiące dwudziestym roku każdy z nas będzie mógł wysłać swoje auto na miasto, żeby to mogło samo rozwozić ludzi. Właściciel samochodu będzie mógł na tym dodatkowo zarabiać, będąc na przykład w pracy, a firma będzie pobierać z tego dwadzieścia pięć do trzydziestu procent jego dochodu. Gdzie jest haczyk? Na tę chwilę, aby auta w pełni były do tego dostosowane, konieczne jest stworzenie specjalnego oprogramowania. Ten proces ma potrwać maksymalnie rok i trzy miesiące, a w międzyczasie załatwione są wszystkie pozwolenia w wielu krajach na świecie. Osobiście jednak nasuwają mi się w tej kwestii dwa pytania. Czy system autonomiczny w samochodach Tesli będzie już na tyle niezawodny, byśmy mogli bez obaw wysłać nasze auto, aby to mogło samo na siebie zarabiać? Jakkolwiek kontrowersyjnie to brzmi. Co z poniesieniem konsekwencji za spowodowanie ewentualnego wypadku? W tej chwili testy odbywają się przecież tylko z kierowcami w środku. Co gdy samochody zaczną już całkiem same jeździć po drogach? Jak to zostanie rozwiązane? Temat ten niewątpliwie budzi na tę chwilę jeszcze wiele kontrowersji, jednak z ciekawością czekam na jego dalszy rozwój i to, co zaprezentuje w praktyce Musk. To tyle w pierwszym odcinku technologicznego podsumowania tygodnia. Mam nadzieję, że Wam się podobało, a jeśli tak, pamiętajcie zostawić subskrypcję i łapkę w górę. Do zobaczenia za tydzień.